Katownia i wieża więzienna. To w tym miejscu znajdował się niegdyś zespół budowli strzegących wjazdu do Gdańska. Wielokrotnie przebudowywane, na początku siedemnastego wieku służyły już za więzienie i miejsce kaźni. Złowroga sława ciągnęła się przez wieki za tym miejscem. Przez wiele lat obiekt zajmowała Katedra Kryminalistyki Uniwersytetu Gdańskiego. W dwa tysiące szóstym roku obiekt jednak diametralnie zmienił swoje przeznaczenie.
Gdańsk słynie z bursztynu. Po bursztyn do Gdańska przyjeżdżano od początku istnienia miasta. Przez wiele lat nie było takiego miejsca, które by skupiało wszystkie informacje i wiadomości o bursztynie. Dlatego istniała naturalna potrzeba utworzenia Muzeum Bursztynu.
W dwutysięcznym roku z inicjatywy środowisk bursztynniczych i władz miasta został powołany nowy oddział Muzeum Historycznego Miasta Gdańska, Muzeum Bursztynu.
Trzeba powiedzieć, że Muzeum Bursztynu zaczynało od podstaw, od niczego. Nie mieliśmy żadnych zbiorów, nie mieliśmy nic, ani jednego obiektu. Czyli wszystko to, co teraz Państwo widzicie, od dwutysięcznego roku zostało zakupione, podarowane, wypożyczone od wielu bursztynników, antykwariuszy. Staraniem władz miasta i muzeum powstała olbrzymia kolekcja warta w tej chwili no już miliony.
Nazwa bursztyn pochodzi od niemieckiego Bernstein, kamień, który się pali. Znany był od dawna pod różnymi nazwami. Rzymianie nazywali go lincurium, czyli mocz rysia. Według legendy złocisty kamień powstał ze skamieniałego moczu tego sympatycznego drapieżnika. Persowie ochrzcili bursztyn mianem karuba, złotego rabusia. Gdańsk nierozerwalnie kojarzy się z bursztynem, nie tylko ze względu na jego zasoby w Bałtyku. To u nas kończył się bursztynowy szlak i to właśnie w Gdańsku od wieków powstawały przepiękne jantarowe wyroby. Obecnie Muzeum Bursztynu, oddział Muzeum Historycznego Miasta Gdańska może pochwalić się unikatowymi zbiorami.
Najcenniejszą dotychczas wystawą była wystawa, którą mieliśmy na otwarcie Muzeum Bursztynu. Wtedy to przyjechały do Gdańska zbiory sztuki dawnej, sztuki bursztynniczej z muzeów watykańskich, z Państwowego Muzeum Ermitaż Sankt Petersburga oraz wspaniałe, ruchome wyposażenie bursztynowej komnaty z Carskiego Sioła. Było to wielkie osiągnięcie i dotychczas no, nie udało nam się powtórzyć takiego sukcesu, ale te, to było wydarzenie na, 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 na skalę krajową.
Nasze muzeum posiada bardzo ciekawą kolekcję naturalnych brył bursztynu. Największą bryłą bursztynu, jaką posiadamy w muzeum, jest bryła o masie prawie cztery i pół kilo. Tutaj prezentowana jest to bryła pochodząca ze złóż na Ukrainie. Kolejną ciekawostką jest bryła bursztynu, która została pozyskana z morza, wyłowiona przez rybaków w okolicach Helu podczas połowu ryb. Jest to bryła, co prawda obtoczona, nie ma naturalnej formy, ale trzeba zaznaczyć, że ciekawostką jest to, że jest to największa bryła znaleziona na terenie Polski w zbiorach muzealnych.
Bardzo ciekawą domeną bursztynów jest to, że mogą kryć w sobie doskonale zachowane pamiątki sprzed milionów lat.
Inkluzją nazywamy organizmy zatopione w ciekłej żywicy, która następnie utwardziła się pod wpływem czasu i czynników fizycznych i chemicznych. Najczęściej spotykanymi inkluzjami w bursztynie bałtyckim są owady, a dokładnie muchówki.
W zbiorach muzeum znajduje się blisko pięćset bryłek zawierających inkluzje. W gablotach prezentowanych jest kilkadziesiąt z nich, które są najciekawsze pod względem ekspozycyjnym czy naukowym. Jednym z najcenniejszych okazów jest bardzo rzadka inkluzja, która przeszła już do historii jako jaszczurka gierłowskiej.
Według przekazu znalazczyni podczas spaceru na gdańskich stogach podniosła na wydmie bryłkę bursztynu, która po obrobieniu, oszlifowaniu okazała się, że w swoim wnętrzu zawiera jaszczurkę z okresu eocenu sprzed czterdziestu milionów lat. Są bardzo różne pomysły, skąd ta jaszczurka mogła się tam wziąć. Jedna z takich hipotez, że to jest jaszczurka młodociana, że nie udało mu się wydostać w ciekłą żywicę, w którą wpadła. Mogła także wcześniej być już nieżywa i została zalana żywicą, albo jakiś drapieżnik, który ją upolował, następnie ją zgubił podczas jakiegoś swojego przemieszczania się, ucieczki.
Złoto Północy zainspirowało także twórców słynnego Jurassic Parku. Filmowców poniosła jednak wyobraźnia. W filmie dinozaury udało się wyhodować z kodu D N A pozyskanego z krwi komara zatopionego właśnie w bursztynie.
Jest to akurat przekłamanie dosyć spore filmowców, gdyż naukowcy badali próbki D N A w bursztynie bałtyckim i nie udało się znaleźć całej sekwencji, tak żeby udało się kogokolwiek sklonować. Także innym przekłamaniem jest, że bursztyn, z którego pobierano to D N A, z tego komara, był w bursztynie dominikańskim, który ma dwadzieścia milionów lat, a trzeba zaznaczyć, że dinozaury wymarły wcześniej, czyli osiemdziesiąt milionów lat temu już dinozaurów praktycznie nie było na naszej planecie.
Z bursztynem wiąże się też zawsze atrakcyjny design, biżuteria, moda, styl i szyk. To też znajdziemy w Gdańskim Muzeum Bursztynu.
Gdańskie bursztynictwo było słynne już w średniowieczu. Już właśnie taki złoty okres następuje w siedemnastym osiemnastym wieku, kiedy wykonywane prace przez gdańskich artystów trafiają właśnie do carów, królów, sułtanów, papieży jako prezenty dyplomatyczne. Jeżeli mówimy o biżuterii gdańskiej, biżuterii właśnie tutaj polskiej, to polski design uważa się za najlepszy, najciekawszy, najwspanialszy. Oprócz biżuterii w bursztynie wykonywane są także stroje właśnie z, z bursztynu. Największa gala bursztynowa odbywa się podczas międzynarodowych targów Amberifu, które odbywają się co roku w Gdańsku.
W następnym odcinku odkryjemy tajemnicę dworu Artusa i ratusza głównego miasta. Odwiedźcie Muzeum Bursztynu, oddział Muzeum Historycznego Miasta Gdańska. Wszystkie najważniejsze informacje znajdziecie zawsze na stronie muzeum oraz na Facebooku.